Głos nadziei na każdy dzień. Oszust ucieka. Nic tu innego, tylko dom Boży i brama do nieba. Księga Rodzaju, rozdział 28, werset 17. Izaak rozpuścił Ezawa, a Rebeka rozpuściła Jakuba. Gdy chłopcy dorośli, wybrali odmienne style życia. Ezaw, nieokrzesany i uwielbiający łowy, poślubił poganki Judytę, Basemat i Mahalat. Natomiast Jakub, który został pasterzem, poślubił swoje dwie kuzynki z Mezopotamii, Leę i Rachelę. Ezaw wzgardził swoim pierworództwem i sprzedał je Jakubowi za miskę soczewicy. Gdy Izaak uznał, że zbliża się śmierć, polecił Ezawowi upolować zwierzę i przygotować swoją ulubioną potrawkę, gdyż zamierzał go pobłogosławić jako starszego z bliźniąt. Ale gdy Ezaw zgodnie z poleceniem ojca udał się na polowanie, Rebeka ułożyła plan, jak oszukać niedowidzącego męża i podstępem wyłudzić błogosławieństwo dla Izaaka udającego Ezawa. Z pomocą matki Jakub przyniósł potrawkę niedowidzącemu Izaakowi, który wyczuł, że coś jest nie w porządku. Jednak Jakub zwiódł ojca, przysięgając, że jest Ezawem. Izaak nie był przekonany, że słyszy głos Ezawa, ale dzięki pomocy Rebeki Jakub pachniał i miał ramiona owłosione jak brat. Tak więc Izaak zjadł posiłek i wygłosił szczodre błogosławieństwo dla Jakuba, przekonany, że błogosławi Ezawa. Gdy tylko Jakub wyszedł z namiotu Izaaka, wynosząc upragnione błogosławieństwo, Ezaw przybył z polowania. Gdy prawda wyszła na jaw, zarówno Izaak, jak i Ezaw byli wielce wzburzeni postępkiem, jakiego dopuścił się Jakub, ale nie można już było cofnąć udzielonego błogosławieństwa. 77-letni Ezaw płakał jak dziecko, a Izaak usiłował ułożyć jakieś zastępcze błogosławieństwo dla niego. Ezaw przysiągł zabić Jakuba, więc Rebeka i Izaak uznali, że Jakub musi uciekać do Haranu, gdzie znajdzie żonę wśród swoich krewnych. Przed wyruszeniem Jakuba w drogę Izaak ponownie go pobłogosławił, tym razem w pełni świadomie. Ile jeszcze błogosławieństw potrzebował Jakub? Wyłudził pierworództwo od Ezawa, a teraz otrzymał ponowne błogosławieństwo od ojca. Ponad 80 kilometrów od domu Jakub zatrzymał się na nocleg w miejscu nazwanym później Betel, dom Boga. Tam przyśniła mu się drabina łącząca ziemię z niebem, po której aniołowie schodzili i wchodzili. Jahwe stał u szczytu drabiny i obiecał Jakubowi, iż otrzyma on błogosławieństwo dane niegdyś Abrahamowi.
Bóg wybiera najmniej odpowiednich bohaterów. Jakub, który wyrósł w patriarchalnej rodzinie, dopuścił się podstępu wobec brata i ojca. Miał się stać dziedzicem przymierza zawartego przez wiekuistego z